Hej, hej, dzień dobry, picy, picy, picy. Moi drodzy, ostatnio widziałem, bo prawdopodobnie już widzieliście ten wiatrak, który znajduje się w tym miejscu. Widziałem filmy, że ten wiatrak jest zabójczy. Nawet kiedy spadnie, to uczniowie, którzy wchodzą w interakcję z tym wiatrakiem, to umierają.
Hejka Nekoski, Hibi.
Rzucimy to sobie. I teraz chcę zobaczyć, no bo widzicie, to teraz leży, nie? Ale teraz uczniowie, którzy w to będą wchodzić, będą padać. Ciekawe, czy mogę to połączyć z jeszcze innym bugiem, który polegał na tym, że można to było przesuwać. Nie wiem, czy oglądaliście mojego live'ika, to ja z tym powędrowałem nawet do Cooking Clubu. Można to przesuwać! Dobra. Okej. Teraz pytanie, czy ktoś umrze po wejściu w to? A jeśli tak, to czy przyprowa-, czy niosąc to do pana dyrektora, to czy jego też to jebnie? Najpierw trzeba to przetestować na kimś. Tylko niech ktoś tu przyjdzie. Nikogo tu nie ma. Akurat jak są uczniowie potrzebni, to nikogo nie ma. O! Białowosa. Przetestujemy to na niej. Dobra. Muszę to trochę w tę stronę.
Gejowa Kirara Han. dwa złote.
Jeszcze, jeszcze trochę.
Rudy o live zapomniałam i znowu hajsu nie będę mieć, a za nitro muszę jakoś zapłacić.
O!
No i D S stop już dużej czcionki pora na małą czcionkę i no i proszę mu tu P R Z Y W R U C I C pana misia Boże miało być bez dużej czcionki ryba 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 czerwone serce.
Nie umarła. Co? Co? Nie no, ale... Zabiło ją to! Morderczy wiatrak wędruje po szkole i zabija uczniów. Zabiło ją to. Dobra, tutaj idzie cały klub karate. Dobra, chodźcie tu. Chodźcie tu! No nie, no nie w tamtą s-, o, ty, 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 dawaj, dawaj, dawaj! Dokładnie tak!
Emilka. cztery złote.
<laughs> Co robi zdjęcie? To tylko morderczy...
No, it can't be.
Nie. Przepani...
This is a tragedy.
Złapię ją.
Why would anyone do this?
Złapię ją!
Call the police immediately.
Czekajcie. Nie ma call police! <laughs> Mamy was. Dobra. Ym, no to co, widzowie?
Vivi. dziesięć złotych.
Idziemy z tym.
Heho Urhara jak minął.
Tupu, tupu, tupu. A kogo my tu mamy?
Pomachał mi! Ojoj! <laughs> Ojoj! No nie, najgorzej z tą policją. Weź to teraz wnieś tam na trzecie piętro. Chociaż nie, jak ja mam tego dyrektora? Hmm, kurde, ja dyrektorowi tego nie zrobię. Bo mnie trzaśnie tazerem. Dobra, zaraz zobaczymy. Najwyżej odpalę jakiegoś moda. Wydaje mi się, że jak mam odpalonego moda, to on mi nic nie robi, ale mogę się mylić. Dobra. Pytanie, czy ja mogę to... Mogę to po schodkach. Dobra, dobra, dobra. Idealnie. Okej. Coraz bliżej. A tu mamy jeszcze kolegę. Dawaj, kolega. Kolega, chodź tu. Co ja zrobiłem?
It's complicated. Dwa złote.
Kolega! Ups! A jak to się stało?
Jak mówisz o Cupheadzie, to od razu.
Widzowie, i to jest najłatwiejsza metoda eliminacji kokony. Wystarczy ją znaleźć i trzepnąć. A któż to tam gada? No, chodź, chodź. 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 No, wiatraczek! No co robisz? Proszę sunąć się dalej. Dobra, teraz cyk, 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 cyk. Siema!
Mona.
Jak to się stało?
Dwa złote.
Ja, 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 jak to się stało?
Cześć, powróciłam, znowu X.
Ja nic nie wiem. Ej! Nauczyłem się to ciągnąć, widzowie. Dobra. No i dupa. No, halo. No nie, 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 jeszcze to wypchnę ze szkoły. Nie o to chodzi. O, dobra, dobra, dobra. Siema, uczniowie. Jesteśmy! To była długa podróż. Ale jesteśmy. Możesz wszystkich tym wiatraczkiem zgładzić? Tak, wszystkich. Nauczycielki też mogę. Bo już jedna się napatoczyła. Wow, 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 widziałeś, panie dyrektor. Jakbym mógł to kopnąć w tą stronę, to byłoby super.
Tolerate you in my school, but not in my office. Leave at once.
Jakby to kopnąć w ciebie?
There is nothing for you to achieve here. Just get out.
Nie, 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 nie zdjęcie. On coś tam do mnie gada.
Mona. Dwa złote.
Dobra. Dobra, czekajcie. Odpalę moda. Jakiegokolwiek.
Atena. Trzy złote pięćdziesiąt groszy.
Może być Falcon Mode. No spokojnie. Kurde, nie wiem, czy on we mnie trzaśnie. Dawaj. Chcę, żeby to wystrzeliło w niego.
I'm not Going to let you harm me. I'll use wise decision.
Nie, o, o! Dobra. Leci. Leci. Leci.
This is your final
Emilka.
Już by chyba
cztery złote. Gdzie pan misio?
Get out of here or else.
umarł. Umarł śmiercią tragiczną. No dlaczego nie mogę? Czekaj, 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 panie dyrektorze. Za- zaraz to ogarniemy, panie dyrektorze.
Wise.
No panie dyrektorze, mogłem innego moda wybrać. Bo z tym ciężko mi się to przesuwa bardzo. Dobra, panie dyrektorze, już, już jesteśmy w domu, panie dyrektorze. Już jesteśmy w domu. Już krzesełko nie... Siema. <laughs> Siema, panie dyrektorze. Siema, co tam? O, zabrałem ci butelkę sakę. Dobra. No jak to się tam... Ale chyba pan dyrektor jest nieśmiertelny. Chyba to go nie zabija. Chyba to go nie chce zabić. No, nic mu to nie robi. Nie robi mu to nic. Nie uda się.
Mona. dwa złote.
Dyrektor jest nieśmiertelny.
Tak tak nie było tłumaczenia, dlatego się pytam.
Widzowie, nie udało się. Wiecie co? Ja odpalę jeszcze raz, rzucimy to i przyzwiemy całą szkołę i trzaśniemy ich wszystkich naraz.
Moon, otaku. cztery złote.
Dobra, widzowie, teraz tak. Poprzy... Czy jest jakiś coś, że przyzwij wszystkich? Jest coś takiego? Bo mogę tak zrobić. Ej, gdzie ten senpai się teleportował? Czy on tędy wyjdzie? Kurde. Teleportowałem go tutaj. O, a jakby tak? Mam misterny plan, widzowie. Zanieśmy to tutaj, przed wejście. Teraz nikt tego nie uniknie. A ja teraz też nie wejdę. Jestem geniuszem zbrodni. No, dawaj. Włóż to tu. Dobra, zrobimy tak, że ja to włożę do środka. Dawaj, dawaj, dawaj. Cyk, cyk. I teleportujemy wszystkich. Dawaj do środka. O! Idealnie. Idealnie, widzowie. Dawaj! Atakuj ich, morderczy!
It's complicated. dwa złote. Nie jestem pewna, ale wydaje mi się, że Grails w Getting Over It. Przeszedł to, a może będziesz skłonny na powtór?
Dlaczego oni się cofnęli? Ej, halo, proszę tam iść.
There's been what the hell?
This is a tragedy. Why would anyone do this?
No mieli się wszyscy poumierać.
Call. No, it can't be. No, there's been a death at Ak.
Dobra, mam pewien pomysł. Mam inny pomysł. Morderczy wiatraczek wszystkich uwięził, widzowie. Ale to nie może tak zostać. Wiecie, co teraz nadchodzi?
Ej, senpai go ciągnie! Halo. Ej, nie! Proszę, gdzie, gdzie wy? Co wy robicie? Dobra, pajączek, możesz sobie iść. Nie! Nie! Spierdalają mi uczniowie! Nie! Halo! Proszę, proszę nie spieprzać. No nie, parę uciekło. Do środka trzeba wejść. Siema przy pani, dzień dobry. Łops, łops, a co się tu dzieje? O, tu ile uczniów. Morderczy wiatraczek, widzowie. Dobra, czekaj. Dawaj, dawaj, dawaj. Łops, tylko Ruda się uchowa. Ruda. Miku, Miku, jak się na stole. Dobra. Co tam, panda? Policja przyszła do szkoły. Jak nie znaleźli broni? Tam morderczy wiatraczek to wszystko zrobił. To on to wszystko zaplanował. No, mnie przesłuchali, ale ja nic nie wiem, bo to wszystko jest wina morderczego. Co? For the save the headmaster academy makes the... Zamknęli szkołę? Ej, nie wiedziałem, że zamykają szkołę, jak tyle uczniów zostanie zabitych. Ej, halo. Przecież tam jeszcze parę uczniów było. Co prawda nie było już w ogóle nauczycieli, ale halo.